Jeśli widzisz ten film, to najwyraźniej wiesz już, czym się zajmuję i wróciłeś na mój kanał po więcej, co mnie bardzo cieszy, bo będzie więcej, dużo więcej. Żuk kamper, komar sport, syrena wichura, przyszły metalomobil i wiele innych. A już teraz możecie mieć w tym wszystkim swój udział, ponieważ uruchamiam wspieranie kanału. Najpierw jeszcze wspomnę, że jeśli nie masz zamiaru wydawać pieniędzy na wspieranie, a podoba Ci się to, co robię, zawsze możesz obejrzeć przed, w trakcie czy po filmie trzydzieści sekund reklam. Wtedy YouTube niejako w Twoim imieniu podzieli się ze mną swoimi dochodami. A teraz do rzeczy. Uruchomiłem trzy poziomy wspierania. Każdy kolejny oprócz bonusów z poprzedniego poziomu zawiera nowe przywileje. Pierwszy poziom wspierania to brązowy smok. W ramach tego pakietu macie dostęp do takich pięknych plakietek lojalnościowych mówiących o tym, jak długo wspieracie mój kanał. Macie dostęp do równie cudownych emotikonów. Na razie mamy taki zestaw, w przyszłości może go rozwiniemy, ale o tym za chwilkę. Wspierający będą mogli używać tych emotikonów zarówno pod moimi filmami, jak i na czacie na żywo. I kolejnym przywilejem wynikającym z tego kroku jest pierwszeństwo w odpowiadaniu na komentarze. Wiecie, że staram się to robić raczej na bieżąco, ale komentarzy przybywa i nie zawsze jestem w stanie, a taki próg daje Wam gwarancję, że Wam odpowiem jako pierwszy. Oprócz tego zdjęcia profilowe wszystkich wspierających będą wyświetlane zarówno na moim głównym kanale, jak i pod filmami w ramach takiej belki z podziękowaniami. Kolejnym, drugim poziomem wspierania, jak się pewnie domyślacie, jest srebrny smok.
Gibasz się jak Terezus.
Tu się dopiero zaczyna gruba jazda. Oczywiście oprócz benefitów dostępnych na tym niższym poziomie, na tym progu macie wcześniejszy dostęp do moich filmów. Przeważnie wrzucam je na YouTube kilka dni przed tą oficjalną premierą, więc Wy już wtedy będziecie mogli je zobaczyć. Może zgłosić jakieś błędy, poprawki, jeśli oczywiście będziecie chcieli, a do tego może się przydać kolejny benefit, czyli dostęp do grupy zrzeszającej srebrne i złote smoki. Będzie to grupa na Facebooku, gdzie będziemy mieć bezpośredni kontakt. Ja na przykład będę wykorzystywał tą grupę do omawiania rzeczy związanych z rozwojem kanału, od takich jak kierunek, w jakim powinien zmierzać dany projekt, do choćby wprowadzania nowych emotikonów. Będę Was pytał na przykład o pomysły i tym podobne rzeczy. Dodatkowo tutaj będzie nam pomagał trzeci benefit wynikający z tego progu, czyli możliwość ankiet dla wspierających. No i ostatni próg, smok złoty.
Złote, a skromne.
Próg przeznaczony nie dla fanów, ale dla fanatyków.
I bardzo dobrze.
Nie niesie za sobą żadnych benefitów oprócz mojej dozgonnej wdzięczności. Po prostu wybieracie go, jeśli uważacie, że sumka przekazywana na srebrnym smoku jest za mała i jesteście zwycięzcami.
Piotr Blandford z tej strony.
I to byłoby na tyle. Jeśli przekonałem Was do wspierania, to pod filmem, jak i na stronie głównej kanału, obok przycisku subskrybuj znajdziecie przycisk wspieraj. Tam macie wszystko jeszcze raz pięknie opisane. A wszystkim oglądającym, zarówno tym wspierającym, jak i niewspierającym, serdeczne dzięki wielkie, trzymajcie się, szczała.